Raz, dwa.
Raz, dwa.
3, 4, raz.
Retro fitness.
Lecimy na retro trening.
Wyglądaliśmy świetnie.
Adam ma prowadzić trening.
Wizualnie jest hot. 3 razy bardziej gorąco mi zrobiło na tych zajęciach.
Widzę, że wasze ciałka już nie są takie jak na początku naszej wyspiarskiej przygody, więc kochani, zaczniemy od rozgrzewki. Hula hop. Rafał, taki w tańcu jesteś, a co?
Nie umiem w to! Nie jestem mistrzem hula hop.
Ania, bardziej bioderka podkręć, tak? To nie są wakacje ani kolonie, tak? Więc zapieprzamy, raz, raz. To jest trening u Adasia, a nie jakieś popierdółki. Do roboty, leniwce. Dobra, pięknie, kochani, odkładamy hula hop, bierzemy skakanki. Skończyło się, Casa Amor, były wakacje. Zaczynamy, wracamy do willi, robimy treningi, mają być ciałka wysportowane. Raz, raz, raz. Brawo! Za bioderka i wypychamy. Adam, wybierz najlepiej ćwiczącą wyspiarkę i nadaj jej tytuł Miss Fitness. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Moją decyzją, naszą wyspiarską Miss Fitness zostaje Oliwia. Gratuluję. Spojrzałem na to pod kątem tego, kto się naprawdę przyłożył do tego treningu. Brawa, brawa, kochani. Gratulacje, idziesz na randkę z Miss Fitness. To sam się nie spodziewałem, tak naprawdę.
Adam i Oliwia!